Kochani, prawo rytmu. Prawo rytmu jest yy, bardzo związane yy, z tym yy, poprzednim omawianym prawem polaryzacji. Chodzi tutaj o to, że tak naprawdę wszystko płynie. Wszystko jest w ruchu. Energia też jest w ruchu. Miarą wychylenia na przykład wahadła w lewo jest wychylenie również wahadła w prawo. Wszystko ma jakby swoje pływy. Rytm natomiast to wyrównuje. Regularne ruchy yy, opisane jakby tym prawem zachodzą dokładnie pomiędzy tymi dwoma biegunami, o którym mówiliśmy w prawie polaryzacji. Czyli aktywność przeplata się z odpoczynkiem i tylko wtedy daje nam to harmonię. Jeżeli na przykład jedna ze stron zostaje e, mm, zaburzona, to wtedy wchodzą siły, które przywrócą tą równowagę. Bardzo łatwo jest to zaobserwować w waszym życiu, naszym życiu codziennym, a mianowicie kiedy ciało woła, żebyś odpoczął, a ty tego nie zrobisz, bo bardzo ciężko pracujesz, bo musisz dokończyć projekt, bo e, tak teraz wygląda rzeczywistość, e, no to, no to wszechświat da ci chorobę taką, żebyś się wyłożył do łóżka e, i tam pozostał na tyle, aż zostanie wyrównane. E, wszystko to, e, co w ciele jest zachwiane. E, to działa zawsze, dlatego zawsze w rozwoju duchowym mówimy, słuchaj swojej intuicji, słuchaj swojego ciała. Im dłużej i intensywniej będziesz się trzymał tego bieguna, czyli tego jakby jednego bieguna, tym silniejsza będzie reakcja siły wyższej, czyli jakby tej siły, która to zrównoważy. Na przykład jeżeli zaburzasz swój rytm aktywności i relaksu, to po prostu choroba zmusi cię do wzięcia wolnego, do odpoczynku, do regeneracji.
E, Takie sygnały w postaci choroby są początkowo bardzo łagodne i bardzo często je ignorujemy i będziemy <clears throat> dalej jakby gnać w to nieznane. Wtedy oczywiście te sygnały staną się poważniejsze. Dlatego jest tak bardzo ważne, aby zwrócić uwagę na to ciało i bardzo uważnie odbierać te sygnały. Ciało jest jakby jednym z sposobów, dzięki któremu możesz to zauważyć, kiedy jest coś w twoim życiu po prostu niezrównoważone. Każdy naturalny rytm jest, i to jest bardzo ciekawe, wyznaczany poprzez prawa natury. Prawo, to prawo rytmu nie osądza. Ono nie, on nie mówi, że ten stan jest dobry, a tamten jest zły. Chodzi po prostu tylko tutaj o to, żeby zapewnić sobie e, taką równowagę, taki naturalny rytm jakby. Kiedy to zostanie zakłócone, prawo to zapewnia rekompensatę, która po prostu wtedy przywraca te rzeczy do takiego e, zrównoważonego stanu. Eee, jakie są więc praktyczne wskazówki, które dotyczą tego prawa? Hmm. Przyszło mi teraz do głowy taki przykład, przyszedł mi taki przykład, nie opieraj się wzlotom i upadkom w swoim życiu. Bo żebyś yy, mógł rozpoznać jedno i drugie, to musi to jedno i drugie zaistnieć. Żadnej sytuacji w życiu nie da się utrzymać na stałe. Na przykład tak jak w partnerstwie. Muszą być zarówno wzloty, jak i upadki. Eee, wszystko rozwija się w ramach ruchów wahadłowych. Po wzlotach na przykład przychodzi upadek, po dołku przychodzi wzrost, szczyt. Wszystko to, co w pewnym momencie ma się zacząć, to w pewnym momencie się również musi skończyć. Natomiast my tego bardzo nie rozumiemy, bo zobaczcie, to jest cały czas do, to, do czego powracam. Nie akceptujemy, nie lubimy zmian naszym, w naszym życiu. Więc jeżeli ty nie weźmiesz tego pod uwagę, że w twoim życiu nastąpiła rutyna, że tkwisz w czymś, co jest iluzją, że tkwisz w czymś, co się powinno zmienić, ale tego nie robisz, to po prostu prawo rytmu e, będzie zastosowane przez wszechświat i zmusi cię wszechświat dokładnie do tej zmiany, którą ty już wyczuwałeś wcześniej jako korzystną dla ciebie samego. Druga rzecz to jest tutaj yy, bardzo ważna, że w życiu jest tak, że często trzeba coś stracić, żeby coś zyskać. I teraz zobacz. Mm, ty nie możesz się opierać tej stracie, bo tylko strata umożliwia ci zysk lub wzrost. To jest tak, jak mówiłam również o tym, że trzeba zrobić miejsce na coś. Im większy jest twój strach i opór przez, przed stratą, tym bardziej e, ty się kierujesz tym strachem, tym lękiem i opierasz się temu, tym bardziej jakby spowalniasz kolejny ruch przeciwny, który prowadzi cię właśnie do tego zysku. Im bardziej, tutaj przykład do bliźniaczych dusz, czekasz na bliźniaka, który najprawdopodobniej mm, yy, najprawdopodobniej nie przyjdzie. Dlatego, że ty wiesz, że on się na przykład nie rozwija, więc no nie będzie możliwa unia, ale ty czekasz na niego, a nie rozwijasz się sama, to wszechświat wrzu- wrzuci cię w taki wir, że będziesz musiała sięgnąć po rozwój duchowy i będziesz musiała się rozwijać, bo inaczej nie dasz sobie w życiu rady. Czekając, nie rozwijając się albo mając nadzieję, że tylko on i tylko on i żaden inny nie może przyjść do twojego życia. Ja już nie powiem, żeby cię uszczęśliwić, bo cię nikt nie uszczęśliwi, dopóki nie uszczęśliwisz siebie sama. To w tym momencie wszechświat pokaże ci, że e, musisz się rozwijać i ten rozwój tak czy siak nastąpi i zmusi cię na przykład do uzdrawiania wszelkich traum i ran, na przykład poprzez to, że przypomnisz sobie, yy, czy to jakieś poprzednie wcielenia, czy spotkasz człowieka, który ci to pokaże. I tak czy siak będziesz musiała to zrobić. Jak już to wszystko zrobisz, to wtedy może przyjdzie świadomość, że twoja bliźniacza dusza musi zrobić to samo A z tego, co wiesz albo przypuszczasz, po prostu w ogóle tego nie robi. I wtedy będzie kolejny ból, ponieważ znowu coś odkładałeś, bo z- i znowu minął czas i znowu mogłaś zrobić w tym czasie dużo, dużo więcej, natomiast nie robiłaś tego, bo czekałaś, albo nie poznałaś innego człowieka, który, który był ci na przykład dany, jako na przykład bratnia dusza. Nie wykorzystałaś szansy, ponieważ czekałaś. A wiesz dobrze, że w życiu musi następować zmiana. Trzecia zasada tego prawa rytmu jest bardzo ważna i ja sobie bardzo długo z nią nie radziłam. Otóż przy moim oczyszczaniu mm, ciało zostało oczyszczone, mm, któraś tam czakra z kolei, natomiast gdzieś tam wszystko zawsze boli. No i mówię, dobrze, no ale boli, no dlaczego boli, nie powinno boleć, oczyszczone, powinno puścić. Bez y, tej wiedzy puszcza tylko świadomość, czyli w momencie, kiedy świadomie wiesz, że coś cię boli z jakiegoś powodu, bo wiecie dobrze, że emocje ukryte są w ciele, to sama świadomość jest w stanie bardzo pomóc, aby ten ból był mniejszy. Natomiast my jako ludzie jesteśmy nauczeni walczyć, czyli nie budzić w sobie mocy i używać jej, tylko walczyć, czyli używać siły. I jak przychodzi choroba, to my zaczynamy z nią walczyć. To, co powinniśmy jednak zrobić, to to, aby zobaczyć, do czego ona służy, ta choroba, po co ona pojawiła się w moim ciele. My mamy nie walczyć z bólem, tylko wejść w ten ból i dowiedzieć się, dlaczego on jest i co ciało chciałoby mi w ten sposób powiedzieć. Czyli kolejną jakby zasadą prawa rytmu jest po prostu nie walcz z bólem, który jest związany z czymkolwiek, na przykład z rozłąką lub końcem czegoś. Bo bardzo często nasze spotkania z bliźniaczą duszą miały swój początek i koniec i nigdy już nie wrócą. Nie wrócą yy, i wszelkie unie, które są obiecywane, są obiecywane świadomie, ale niekoniecznie tu na ziemi, bo tam u góry zawsze wchodzicie w unię.
Natomiast ty masz wiedzieć tylko jedną rzecz, że każdy koniec umożliwia nowy początek, więc dopóki ty nie całkowicie nie odpuścisz tej relacji, nie zakończysz tego i nie weźmiesz się za pracę nad sobą, to nic nowego nie przyjdzie, a tym bardziej on do ciebie nie wróci. Tym bardziej, jeśli go nie puścisz, nie odpuścisz, nie, nie, po prostu nie... Ty musisz całkowicie skoncentrować się na sobie, a jego tylko wspierać miłością. Ty nie możesz do niego dzwonić, ty nie możesz do niego pisać, bo w tym momencie likwidujesz jakby tą separację, a tylko separacja daje wam możliwość rozwoju. Ty ją negujesz, ty cały czas chcesz być pewna, że on jest blisko. Nawet jak on nie odbiera, to ty się denerwujesz i twierdzisz, że musi odebrać, bo to jest moja bliźniacza dusza. Nie walcz z bólem związanym z rozłąką lub nie walcz z tym, że cokolwiek się skończyło. Dlatego, że każdy koniec oznacza nowy początek. Zawsze tak było i jest. Należy więc pamiętać, że każdy rozwój zawsze odbywa się w ruchu wahadłowym. Po każdym dołku z pewnością następuje wzrost. Każde zakończenie daje nowy początek, a każda strata tworzy przestrzeń na pojawienie się po prostu w naszym życiu czegoś nowego. Zobaczcie, że praktycznie w każdym omawianym prawie jest to samo. Odpuść i zrób przestrzeń. Odpuść i zrób przestrzeń na to, co ma przyjść, na to, co nowe, na, na to, co dla ciebie, ale musisz w to włożyć działanie. Chcesz mieć ładne, nowe ubrania? Musisz wyrzucić najpierw te stare. To mi się sprawdziło milion razy eee, i to nie podlega w ogóle dyskusji. Eee, zrobisz przestrzeń, będzie cię stać na to, żeby kupić sobie coś nowego. Trzymasz stare ubrania, bo się przydadzą, to wtedy i leżą te stare, których najprawdopodobniej nie będziesz nosić, i nowe również nie przyjdą, czyli po prostu nie kupisz, bo nie znajdziesz nic ładnego, albo nie kupisz, bo cię po prostu na nie nie będzie stać. Eee...
Przemyślcie sobie również to prawo do swoich relacji z bliźniaczą duszą. Przygotowuję podcast, który będzie dla nas wszystkich bardzo ważny, ale nie jestem jeszcze gotowa, bo jeszcze sprawdzam, jeszcze jakby robię badania, że tak powiem, na ten temat. Kiedyś się pojawi. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.